Przywitaj widzów.
Guten Tag.
Tata! Stawia to i ten i to się będzie i jestem szczęśliwy, bo mam rybkę, hej, bo mam rybkę, hej.
Czy się zgubiliśmy, czy co?
Arek!
Pan Arek.
Pan Arek! Zostawcie subskrypcję.
Siemanko. Jedziemy nad wodę. Nie, Leoś?
Mhm.
Co będziemy łapać?
No będziemy łapać ryby.
To się jeszcze okaże. Na razie jedziemy na rozpoznanie. Zobaczymy, czy jakieś ryby w ogóle gdzieś już żyją.
Mhm.
Także zapraszam na film. Co?
No i łapka w górę.
<laughs> Lecimy.
Lecimy.
Jedziemy.
I nie zapomnijcie o lajku i innych rzeczach.
Dobra, jedziemy tak. Arek zna drogę, więc jedzie pierwszy. No nie wiem, o co teraz chodzi. Zatrzymaliśmy się. Czy się zgubiliśmy, czy co? Jak myślisz, Leonku?
No ja myślę, że po prostu zatrzymaliśmy się, że źle pojechał. Albo, ale raczej chyba sprawdza trasę.
A, no dobra. <laughs> To się nam ciekawa wycieczka zapowiada, co?
Mhm.
Halo, panie kierowco? Panie kierowco, czy zna pan powód zatrzymania?
Dzień dobry. Nie bardzo.
Zgubiliśmy się?
Nie.
<laughs> Nie, nie zgubiliśmy się.
Nie, dobrze jest.
Tak sobie tylko stoimy.
Bo ja tu planuję jechać na te miejsce, nie? Te postojowe najpierw.
Mhm.
Ja myślałem, że musieliśmy na Woziwodę jechać, ale nie, jedziemy dobrze, bo jesteśmy tu. Ale nie, bo to jest Raciąż, ty.
No dobra.
Gdzie on mnie tu kurwa pokazuje?
No ciekawie się zapowiada. <laughs> Się pytałem Arka, Arek, znasz drogę? Tak, ja tam jeździłem.
Ale dawno, ale dawno temu.
Ale dawno temu. No i kolejny postój.
Nie wiemy, co się dzieje.
<laughs> Nie wiemy, co się dzieje, nie wiadomo, <laughs> gdzie jedziemy.
Może tam albo cofamy się czy...
Wiecie co, no droga coraz gorsza. Myślę więc, że jesteśmy blisko.
Idź pan na chłop.
I znów na rozstaju dróg. Którą drogę wybierze Arek?
Nie no, teraz to już musimy być naprawdę blisko. Jak już jedziemy po drodze gruntowej, no to tu już musi być w końcu jakaś woda. Im dalej w las, tym więcej drzew. Las jest, ale wody nie widać. Doprowadziłeś nas.
Do szału.
<laughs> Nie, ale spoko, słuchaj. Mi jedynie pokazuje 250 km, że przejechaliśmy. <laughs> Ale od tankowania. <laughs> Czyli jeszcze spokojnie możemy 400 km błądzić.
No.
No i co my tu mamy? Zobaczcie. Gdzie on nas tu zabrał? Nad jakąś rzekę. Leoś, co to za rzeka jest? Leoś, co to za rzeka?
Nie wiem.
Tak to wygląda. Zaraz poszukamy jakiegoś miejsca, czy tu gdzieś można usiąść.
A to nie jest taka głęboka.
No nie.
To jest taka, że tam. To jest duży człowiek.
Zaraz zobaczymy, czy gdzieś tutaj można w ogóle coś złowić. Ryb nie widać, ale zaraz echosondę tutaj zarzucimy, to może coś zobaczymy. Co tam jest? Rozlewisko, no. Można pójść zobaczyć. Dobra, powiedz nam, Marek, gdzie nas zabrałeś?
Nie. O, hel.
Co?
Hel.
Hel.
<laughs>
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold.
Dobra, patrzymy, co my tu mamy.
Perception's got
Marek rzuca echosondę.
Muszę to gdzieś położyć i ubrać.
Patrz tu bliżej. Chodź tu bliżej. O, zobaczmy, coś tu widać? Słabo widać. Metr głębokości. Ryb brak. Leoś sobie będzie patrzył. Trzymaj w rączkach.
Może coś tu będzie.
Jak będziesz widział rybę, to wołaj, a ja idę.
A jak wygląda ryba?
No ryba ma płetwy, ogon, oczy. Nie? O. Arek rzuca jak spinningiem. Patrzcie.
Obiad leci.
Ale spójrzcie na niego, jak trzyma w rękach wędkę.
Nie ma jeszcze ryby. Może zaraz będzie.
Zupełnie inny człowiek. Teraz zmienia się w łowcę. Uwaga! Na drugi brzeg. 1,40 m.
O!
Ciekawe, czy na tą groblę tam idzie wejść. Chyba nie, co?
O, ciężko.
Słuchaj, no wszystko by było fajnie, ale tu ryb nie widać, nie? Ładne miejsce. Dzikie. Ale zobacz, raz fala z jednej strony, raz z drugiej idzie.
Kręci to strasznie.
Patrz, teraz w te krzaki jeszcze wpłynę.
O ja.
O, tu muszę poczekać chwilę.
Trzeba to nagrać.
<laughs> Zaraz będę w krzakach.
Oj, oj, oj.
Już jestem w krzakach.
O, o. Ja. <laughs>
Ja mogę podejść?
Tak. Możesz tu podejść, bo tutaj nie jest tak trochę. No ale tutaj to chyba też... Nie wiem, zobaczymy. Tu w ogóle idzie zarzucić, nie? No. Meter.
Daj mi
Zobacz, kijek stoi we wodzie, nie?
No.
Ktoś tu łowi. No tu musiał mieć wodery. Bo tu ryby byś nie wyciągnął przez te krzaki.
Nie.
A miał wodę. Kto ma wodery? Co to wodery, tata?
Wodery to są takie wysokie buty, takie jak mam do wody. Co teraz robimy?
Teraz idziemy zjeść zupkę. A mogę ubrać echo, echo?
Możesz. Najważniejsza rzecz w naszym programie, czyli
To. Jedzenie!
jedzenie, czyli gotowanie. Co dzisiaj ugotujemy?
No i oczywiście zupkę, jak zawsze w naszych filmach gotujemy zupkę czasem, a czasem psa. No i ten.
Dobra. Mamy kuchenkę.
Mamy nasz sprzęt magiczny do gotowania.
Ale gdzieś nam zginął Arek.
Mhm. Arek!
Pan Arek.
Pan Arek! Pan Arek!
Dobra, to niech tu leży.
Pan Arek! Pan Arek!
Dzisiaj będą flaczki, ale teraz trochę inne. Dzisiaj będą flaczki ze słoika dla odmiany. Są.
Jak się on nazywa, bo zapomniałem.
Miseczki są. Co?
Jak się on nazywa, bo zapomniałem.
Arek, pan Arek.
Pan Arek! Pan Arek!
Dobra, zaraz przyjdzie na pewno. Idzie, zobacz.
No.
Idzie pan Arek. <laughs>
Dzisiaj specjalnie widzowie możecie sobie kupić echosondę, jakby chcieliście łowić. Jakby co.
Poszedł? Dobra, punkt kulminacyjny naszego wyjazdu.
Dzisiaj flaki.
Już się nie mogłem doczekać tego.
Po 2 godzinach błądzenia?
Dzisiaj... Tak. <laughs> Wiecie,
<laughs> Zgłodnieliśmy.
tak długo tu jechaliśmy, nie, że no już zgłodniliśmy samą drogą. Dzisiaj Arek serwuje la flaki.
Taki regionalne.
Flaki. Ach.
Ale pyszne flakusie.
Właśnie, nie powiedziałem, słuchajcie, żeby zrobić takie flaki, trzeba kupić dwa słoiki, żeby takie trzy miseczki tutaj zrobić, nie? Wlewamy jeden.
Ale to Gral robi.
Kto?
Gral.
Nie wiem.
Te konserwy rybne chyba robią Grale.
Wlewamy drugi.
Jo, no.
Nie?
Może ogólnie konserwy robią, wiesz, tak.
Wlewamy drugi, widzowie, i...
Drugi. O kurde, to jest konkret, nie? To jest konkret.
O, tak.
Dzisiaj to się będzie palić. No słuchajcie, ostatnio sobie zabrałem na lód tą kuchenkę, nie? <laughs> I znowu jadłem zupę na pół zimną, nie? No normalnie a tak blisko nie rób, nie?
Tak coś Tak, no.
Mhm. Naleję ci trochę ciepłej kawki, jak chcesz. Chcesz?
Tak! Ciepła kawka!
Gdzie masz miskę?
Ciepła kawka!
Postawimy tak, żeby trochę ostygła, nie? I się napijesz wtedy. To jest troszkę gorąco, czekaj, zobaczymy.
Kawka!
Dla mnie jest dobra, ale dla ciebie może być troszkę za gorąco. No i mieszamy! A teraz patrzcie, tak błądziliśmy.
Mamy dzisiaj zmywany
Ale...
Co? Tutaj wszędzie byliśmy.
i dzisiaj mówimy o tym.
Aha.
O Star Wars.
Tu jest taki nawet znak, jak tu trafić. Znaczy jak, gdzie, żeby się odnaleźć, nie? Gdzie się jest.
No, no.
O.
Co to było?
A tu już zupka dochodzi. O!
To jest do zupek chińskich.
<laughs> To co to jest? Aha.
Akurat, nie?
Z chińskiego sklepu.
Nie no.
<laughs> A jak do chińskich zupek?
<laughs> A, pewnie to Chińczyki robili, nie?
Lejemy.
Ale pyszne.
A łyżki nie masz?
No.
A.
<laughs> A gdzie chochelka?
Nie wziąłem.
Aj.
Czekaj, trochę gęstego.
O ja pierdzielę.
Nie wziąłem chochli, wiecie?
Gdzie? No starczy.
Czekaj. O, tu. I Leoś dostanie.
Pan Arek, a gdzie masz łyżkę? Do zupy.
Schowano. Nie, mi tyle tam sobie lej. Ja teraz jestem po śniadaniu dobrym.
Ja też jestem po śniadaniu. <laughs> Bez śniadania to nie wychodzę z domu. O!
Jeszcze ognisko by się przydało.
O, ale w tym wietrze to wiesz, jak to by
Pyszne.
Nie, nie, nie.
było, nie? Proszę, zupkę.
Widzowie, no i pamiętajcie, że o mojej tajemnicy jak wam powiem.
Teraz kubek dalej. I powoli trzeba tą zupkę jeść, bo ona jest gorąca.
Jak widzicie, widzowie, może dzisiaj teraz już jemy, więc teraz już nie zamknijcie oczy, pójdźcie sobie zjeść śniadanie. Teraz macie gotowe śniadanie albo coś tam i wtedy zaraz będzie film.
Jak ktoś nie zrozumiał, no to Leoś powiedział, że idźcie sobie też coś zjeść teraz.
To otrzelia się głodnym można zrobić, nie?
Mm.
Jeszcze mam pomysł na dalszą część.
Mhm.
Drugi przystanek, wędzona ryba. <laughs>
Ale to w Mylofie.
No.
Mm.
A ciekawe, czy będzie.
Do której tam jest?
Soczek hubusie.
Proszę bardzo.
Nam.
Nie, jest pierny, trochę szczypie. Fajnie.
Widzowie, jak lubicie jabłko, to zostawcie komentarz, a jak lubicie gruszkę, to zostawcie komentarz.
Aha.
Inny.
<laughs> Czyli macie do wyboru albo zostawić komentarz, albo zostawić komentarz. Wybór należy do was.
Komentarz.
Komentarz, jak jabłko ktoś wybra, to pisze jabłko, jak gruszka, to gruszka. No.
Ja czuję, Leoś, nie, że ty nam taki fame zrobisz, nie? Taki fame będzie teraz, że kurczę, będziesz musiał jeździć, będą ludzie pisać w komentarzach, a kiedy Leoś z wami pojedzie?
Ja.
<laughs> Tak siedzisz, tak czujesz. O, zobacz, znowu ktoś jedzie. Się ruch teraz zrobił.
Wyczuli.
Wyczuli flaczki. Albo może wiesz, to może być ktoś z naszych fanów. Wiesz, jeżdżą, wiesz, śledzą, gdzie oni, nad jaką wodą będą siedzieć, nie?
Śledzę. Ja się zeskanowałem i mi lokalizacja pokazała.
A, widzisz.
No.
I teraz ludzie jeżdżą i gdzie oni gotują, gdzie są te flaczki? <laughs>
Dwa. A jak lubicie banany, to zostawcie łapkę w górę. No.
Aha. A jak ktoś lubi banany, gruszki i jabłka?
To wtedy zostawcie subskrypcję.
Oho. No, idziemy dalej. Idziemy teraz zobaczyć drugi staw. Trochę się posililiśmy. Najedzeni. Możemy ruszać dalej. O, ale poszło. Stój jak stałeś tam. Dobra.
Gdzie on jest?
O, znowu jest rybka. Chodźcie zobaczyć.
Jest dużo rybuś.
Jakieś ryby tutaj są. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie będzie widać. Za jasno jest, nie? Za mocno słońce świeci.
Mhm.
2-3 metra, zobacz.
Nie, to się już odbija wszystko, wiesz?
O, ale tu jest, no tu idzie głębia, 2,7. Ale jakie nierówne, ty 2,4, 2,7.
O.
Ale ryby tu są.
Mhm.
2,7, 2,6. Szybko ten skacze. Ta głębokość. No, są ryby.
No ale tu z tych ryb.
Prawie 3 metry, nie?
Panie, ile ryb?
No, no.
Ciutko. Słuchaj, coś mi się wydaje, że przyjedziemy tu na ryby.
Spróbować można.
A chodź.
Następną sobotę. No, także jak widzieliście lub słyszeliście, trochę rybek tutaj jest.
Jak wyłączyć?
Tutaj trzeba nacisnąć.
Ja kliknąłem.
Trzeba tak nacisnąć i przytrzymać. No, także pewnie będziemy tutaj Się ustawiać na jakieś łowienie.
Ja sam wylosuję, widzowie, patrzcie na mnie, co wylosuję i mówcie mi. Spadła bomba do piwnicy, napisała na tablicy O, S, głupi pies. To nie ma, to nie.
I gdzie jedziemy?
Nie wiem, bo tu mi wylosowało.
Tu? Wiesz co? To może Arek niech wylosuje. Gdzie jedziemy?
W stronę zachodzącego słońca.
Pokaż, gdzie idziemy?
Tu jest woda.
<clears throat> Tu jest woda? Tylko powoli.
Widzisz? Tu jest woda.
Powiedz, Leoś, gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy nad wodą.
Jak ta woda się nazywa, wiesz?
Nie. No.
To jest rzeka Brda.
Wika bda.
Aha. No dobra, słuchajcie, my już będziemy kończyć na dzisiaj. Ryb nie połapali.
Ale będą.
Ale coś tu chyba będzie, jakaś ryba. <laughs> Także jak się podobało, to zostawcie łapkę, subskrypcję. Piszcie w komentarzach, co tam chcecie, żebyśmy gdzieś może połapali, bo tak się zastanawiamy.
Czy kupili?
Tak, się zastanawiamy, chyba pojedziemy tam w to miejsce, gdzie...
Rozlewisko.
Tak, na to rozlewisko, gdzie teraz byliśmy. Pewnie w przyszłym tygodniu. Także następnego filmu spodziewajcie się właśnie stamtąd. No a to tyle, nie? A, cały czas jest aktualne to, co mówiłem wcześniej, że możecie pisać w komentarzach, co mamy ugotować.
<laughs> Bo ciągle te flaczki, flaczki.
<laughs> Tak, bo już flaczki, flaczki i w końcu coś innego by się zjadło, nie?
<laughs> No, nie ukrywam.
Na przykład jakąś rybę.
O.
<laughs> Dobra, jak się uda złowić, to może wtedy. Ale nie, no tutaj może coś będzie. Dobra. To co, to na razie. Nie, Leonku? Pożegnasz się z widzami?
Papa, papa, widzowie, już na dzisiaj kończymy. Dobra, my spadamy.